Cześć, witajcie, oglądacie Szorty, czyli najciekawsze historie piłkarskie z ostatniego tygodnia. Hemel Hempstead Town to drużyna występująca na co dzień w rozgrywkach szóstej Ligi Angielskiej. I w minioną sobotę rozgrywali oni mecz na własnym boisku przeciwko aspirującej do awansu ekipie Sutton. Do 90. minuty gospodarze przegrywali aż 0-2, no i kiedy pierwsi kibice już pewnie zaczęli opuszczać trybuny, no doszło do dość niecodziennego odwrócenia losów meczu. Najpierw w 90. minucie na 1-2 bramkę zdobył Michael Richards. Ale to, co stało się w 93. minucie w ostatniej akcji tamtego meczu, no przejdzie na długo do historii obydwu klubów. Bo gola wyrównującego na 2-2 zdobył Jamie Butler, 23-letni bramkarz gospodarzy. No a teraz najlepsze, bo ten gol wcale nie padł po jakimś rzucie rożnym w ostatniej akcji, na którą pobiegł w pole karne rywali bramkarz, a był to typowy kuszczak zdobyty spod własnej bramki. Kolejne dwie historie mają związek z sędziami, którzy w minionej kolejce, w miniony weekend jakimś dziwnym trafem starano się ich usunąć z boiska albo sami się starali usunąć. No bo tak było w pierwszej historii, gdy w meczu Borussii Dortmund z Bayerem Leverkusen do niecodziennego zdarzenia doszło w 65. minucie. Trener gości Robert Schmidt został przez sędziego wyrzucony z ławki trenerskiej i poproszony o zajęcie miejsc na trybunach. Ten odmówił, a sędzia uznał, że skoro trener nie chce opuścić boiska, no to zrobi to sam sędzia. No i w ten sposób doszło do dość kuriozalnej przerwy w grze. Chyba czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Na blisko 10 minut cała akcja przeniosła się do szatni, gdzie sędzia właśnie pertraktował z obydwiema drużynami. No i koniec końców, tak jak mówię, po niespełna 10 minutach grę udało się wznowić. Sędziowie wyszli na boisko, zawodnicy wyszli na boisko, a trener Leverkusen Schmidt już powędrował na trybuny. Druga nietypowa sytuacja związana właśnie z arbitrem miała miejsce w Turcji. W trakcie niedzielnego wielkiego meczu między Galatasaray i Trabzonsporem posypało się mnóstwo kartek. Ostatecznie goście dostali aż 4 czerwone kartki, no i kończyli mecz w siódemkę. Jeszcze jedna i dostaliby za ten mecz walkowera. Natomiast najciekawsze były dwie czerwone kartki pokazane w 86 minucie w odstępie kilkunastu sekund. No a w zasadzie musiałbym powiedzieć, że nie dwie, a trzy czerwone kartki. Najpierw sędzia usunął z boiska za faul Kawandy, to raz. Następnie Salih Dursun wyrwał sędziemu kartoniki i pokazał arbitrowi czerwoną kartkę, chcąc usunąć go z boiska, na co ten po odzyskaniu kartek Dał Dursunowi czerwoną kartkę za niesportowe zachowanie. Mecz udało się ostatecznie dokończyć z sędzią na boisku. Galatasaray wygrało ten mecz 2-1. Okej, przed momentem rozmawiałem z Radkiem z Kartoflisk. Pytałem go, ile w Polsce jest drużyn, które jeszcze w tych najniższych klasach nie zdobyły w tym sezonie żadnego punktu. Dostałem odpowiedź, że chyba 31, w każdym razie około 30 drużyn jest takich, które jeszcze w tym sezonie nie punktowały. Natomiast jeśli spojrzycie sobie w tabelę tych najniższych klas, B czy C klas, no to tam okaże się, że te ekipy po jesieni tak naprawdę mają rozegrane po 8, po 10, po 12 maksymalnie spotkań. No i na ich tle ekipa Bashley FC grająca w ósmej lidze angielskiej, no jest prawdziwym ewenementem. Wyobraźcie sobie, że w ubiegły wtorek zremisowali oni 0-0 z drużyną Macclesfield United. No i co w tym takiego dziwnego? Ano to, że były to pierwsze punkty tej ekipy od 27 kolejek. Pierwsze punkty, biorąc oczywiście ten sezon, bo jeśli spojrzymy na ich bogatą historię, to ostatnie zwycięstwo, jakie zanotowała drużyna Bashley FC, miało miejsce we wrześniu 2014. W każdym razie po wtorkowym remisie w 27. kolejce i pierwszym punkcie na koncie w weekend wszystko wróciło już do normy i ekipa Bashley przegrała swój mecz na własnym boisku 0-3. W swojej tabeli zajmują oni więc nadal ostatnie miejsce z jednym punkcikiem po 28 kolejkach, bilansem bramkowym minus 119 i 20 punktami straty do bezpiecznego miejsca dającego utrzymanie. No, może być ciężko w tym sezonie. Ale jak pokazuje ostatnia w dzisiejszym odcinku historia, ciężko jest być nie tylko kibicem Bashley FC, ale też Arsenalu. I może się to skończyć nawet wizytą w szpitalu. No a taki los spotkał Scotta Woodsa, młodego kibica kanonierów, który tak energicznie cieszył się z bramki Danny'ego Welbecka w meczu z Leicester, że nabawił się przepukliny. Jak sam przyznał, kiedy Welbeck w ostatniej akcji umieścił piłkę w siatce, tak skakał z radości ze swoim ojcem, no że wieczorem poczuł mocny ból brzucha, który skończył się na stole operacyjnym w lokalnym szpitalu. No, warto by było też sprawdzić, ilu kibiców kanonierów mogło trafić do szpitala po ostatnim meczu Arsenalu przeciwko Barcelonie i popisie Flaminiego. Tak czy inaczej, dziś to wszystko. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam Was też na naszą grupę facebookową, gdzie takich ciekawostek i dyskusji mamy w tygodniu więcej, a w kolejnym odcinku Shortów widzimy się już za tydzień po kolejnym weekendzie. Do zobaczenia, cześć! Pewna para jest tak tym faktem podekscytowana, że spodziewając się dziecka, nadała mu imię Ronaldo Zinedine. No jak się pewnie domyślacie, z takim imieniem Biliński świetnie wygrał pojedynek z Fojutem. Biliński, Kamil Biliński, 1-0, napastnik Śląska górą nad obrońcą Pogoni.